Witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Odcinku, w którym będę pokazywał wszystkie moje zwierzęta. Jedna łapka w górę i będzie odcinek z codziennych obowiązków. Pierwsze zwierzęta, które chciałbym Wam pokazać, to są kury silki. Ozdobne kurki, tak one się prezentują. Następnymi zwierzakami są gołębie. Są tutaj trzy samce i dwie samiczki. Gołąb ryś. Rysie gołąbki ładne. Idziemy do następnych zwierząt. A jednym z nich jest Junior, mój kot. Mały kotek, którego znalazłem, jak była zima. Było na minusie ostro i był śnieg. To go znalazłem i go przygarnąłem. Następne zwierzaki, które chciałbym wam pokazać, to są kury, nioski. Ładne, tutaj białe, takie zielone nóżki też tam są gdzieś. Ogólnie y, mam tu kury młode i kury stare. Te młode kury to są nasze kury, które y, z inkubatora jakby y, włożyliśmy jajka do inkubatora i one się wykluły. A te stare to są jeszcze kury po dziadku. Zaraz wam pokażę jedną taką starą kurę. Tylko nie wiem, czy ją dam radę znaleźć. To jest na przykład ta młoda z inkubatora. Albo o, tu jest ta kura dziadka. Ta od dziadka kura, po dziadku. Ta taka, co teraz ucieka. Yy, pokażę wam coś jeszcze. O, tu jest yy, samiczka mieszana. Królik mieszany, samica. O, tu jest na przykład jeszcze kura dziadkowa. Tu jest kura dziadkowa. Ta biała to jest kura dziadkowa jeszcze. Ta jest na przykład z inkubatora. Tu jest kogut kupiony. Nie, nie pamiętam teraz, gdzie go kupiliśmy. Jak mi się przypomni, to wam powiem w filmie z codziennych obowiązków. Tu mamy kolejną silkę. O, sobie wchodzi teraz do kurnika. Dobra, pójdziemy sobie dalej teraz. Pokażę wam kolejne zwierzęta. Tu mamy samicę mieszaną, taką brązową. Duża samiczka ładna.
Tu mamy dwa takie mniejsze króliczki. Nie wiem, czy to jest samiec, czy samica. Albo dwie samice, czy dwa samce. No nie wiem, bo wam nie powiem. Ale też są mieszańce, to są mieszańce takie dwa. O. Kolejnym królikiem, królikiem, królikiem kolejnym jest też taki mały, mieszany króliczek. Ja mam ogólnie dużo mieszańców królików. Mam tylko chyba dwa rasowe, ale to zaraz wam pokażę. No, tu nie mogę zamknąć, bo tu tak się trudno zamyka, bo tu deska wypu-, wy ten, wy, napuchła deska i... O, teraz przechodzimy do tego jednego rasowego, którym jest taka samica belgijska. Duża, ładna. Tu mamy kolejnego królika mieszańca. Też ładny. No i tu są ostatnie dwa. A nie, sorry, te już pokazywałem. No to wszystkie już wam w sumie pokazałem. Poza jednym, który jest w kurniku. Przepraszam za to, że wam pokazałem jeszcze raz tego samego, ale wybaczcie mi. To jest pierwszy mój odcinek, także... No to już wam wszystkie pokazałem. A nie wiem, czy on będzie, będzie. O, belgijski samiec. Bardzo duży, bardzo ładny. No jeszcze kury. No i ta samiczka. Dobra, yy, powiem wam, zrobię teraz cięcie i się widzimy przy ostatnim zwierzaku. Tu mamy przedostatnie zwierzę w sumie, bo mam cztery koty. Jednego wam pokazałem, teraz pokazuję wam drugiego. Taki rudy kot. Dwa takie mam. Jest to kot, który się nazywa tak śmiesznie dosyć, bo on się nazywa Bigos. No trochę śmiesznie, no ale <laughs> co poradzę. Tak go babcia nazwała. Dobra, i teraz już naprawdę przy ostatnim zwierzaku się widzimy, bo zapomniałem, że mam jeszcze cztery koty. Ale już tamtych kotów nie pokażę, bo one sobie gdzieś poszły i ich po prostu nie znajdę, więc jak y, y, będą jutro, może jak będę nagrywał, to jutro wam pokażę w filmie z codziennych obowiązków. Także y, idziemy do ostatniego zwierzaka. Tu jest ostatnie zwierzę. Pies mojej babki, który się nazywa Murzyn. Ładny pies. Dosyć duży wam powiem. Czarny, duży pies. No co, Murzyn, pogłaskać?
Lubi głaskania. No dobra, to w tym odcinku w sumie już było to na tyle wszystko. Już w tym odcinku wam pokazałem, co chciałem pokazać. Myślę, że wam się odcinek spodoba. Jak wam się spodoba, to strzelajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Tak jak już mówiłem, jedna łapka w górę, to będzie kolejny film z codziennych obowiązków. Może być oczywiście więcej łapek, ale wam mówię, taki próg to będzie jedna łapka w górę i kolejny filmik z codziennych obowiązków będzie. Także ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.